Jeden z moich widzów tutaj zaciekawił mnie takim problemem, czy przypadkiem zamiast stosować takie urządzenie zespolone, taką hybrydową, hybrydową, hybrydowy inwerter, czy nie lepiej by było spróbować wykorzystać osobno przetwornicę i osobno ładowarkę solarną. Tutaj akurat to jest zbite w jedną budowę, bo na co dzień w pracy wykorzystuję to urządzenie do dostarczania energii w miejscach, gdzie nie mam dostępu do energii elektrycznej zawodowej. Może pokażę, jak to urządzenie jest skonstruowane. To jest prosta sprawa, jest ładowarka solarna. Tutaj możemy ją programować na różne sposoby. Generalnie nie będę się bawił w tej chwili w samo programowanie. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jakie straty własne ma takie rozwiązanie i czy przypadkiem nie jest to ekonomiczniejsze albo lepsze rozwiązanie niż kupowanie takiego urządzenia hybrydowego. Jeśli chodzi o cenę zakupu, jest dość porównywalna. Tylko to urządzenie wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jak mówiłem we wcześniejszych filmach, zakupiłem za osiemset pięćdziesiąt złotych. To jest oczywiście chińskie, ale z polskiej dystrybucji. Taka przetwornica, tutaj producent, co prawda ona jest mniejszej mocy, jak widać prawie połowę. To jest w tej chwili wydatek rzędu około chyba sześćset złotych. No i sama ładowarka, raczej z tych mocniejszych, sześćdziesięcioamperowa, to jest wydatek około sto pięćdziesiąt złotych. Także widać, że to jest porównywalne. Nie ma tutaj wielkiej różnicy, jeśli chodzi o wydatki. Oczywiście bardziej eleganckim rozwiązaniem, umożliwiającym również zastosowanie jako U P S-a, czyli zasilania awaryjnego tej przetwornicy jest oczywiście, jest oczywiście to, to kombo, czyli ten falownik hybrydowy. Natomiast dla ciągłej pracy, szczególnie pracy w nocy, kiedy nie mamy zasilania z paneli słonecznych, może się okazać, że straty własne na tego falownika są na tyle duże, że mogą nam zabijać powolutku akumulator i duża inwestycja w akumulator yy, może być po prostu niebezpieczna. Natomiast akumulatory generalnie, tanie akumulatory, kwasowo-ołowiowe akumulatory nie lubią być rozładowywane yy, ciągłymi prądami niewielkimi i niedoładowywane. Bardzo łatwo załatwić taki akumulator, to może w pół roku go, można w pół roku go załatwić. Stąd spróbuję porównać. Właściwie nie wiem, podejrzewam, że straty własne będą większe tego urządzenia ze względu na to, że choćby wyświetlacz, całosterowanie, procesor, nie wiadomo, czy tam nie ma jakiegoś układu adaptacyjnego, który śledzi, jak się zachowuje akumulator. Natomiast może się okazać, że w ogólnym rozrachunku takie rozwiązanie będzie korzystniejsze, korzystniejsze ze względu właśnie na ochronę akumulatora.
Zobaczymy, jak będą wyglądały pomiary. Na czym, jak będzie wyglądało nasze, moje stanowisko pomiarowe. Ten zasilacz laboratoryjny, zaraz zobaczymy, nie jest do niczego podłączony, można go spokojnie włączyć. To jest oczywiście proste urządzenie. Ustawimy, zasymulujemy tym napięciem dwa akumulatory szeregowo podłączone. Te dwie baterie wykorzystam do zasymulowania naszemu falownikowi paneli solarnych. Na sam pomiar je oczywiście odłączę, podobnie jak było w poprzednim filmie, żeby przypadkiem straty własne nie były pokrywane z baterii no, fotowoltaicznych, w tym przypadku zastąpionych tymi, tymi dwoma żelówkami. No i zobaczymy, jak sytuacja się będzie rozwijała. Napięcie ustawione, wyłączymy na razie. Minus. A właściwie możemy jeszcze tutaj amperomierz wpiąć, bo nie wiem, czy to wskazanie jest dokładne. Sprawdzimy. Podłączymy plus minus. Tutaj ostrożnie, jak już kiedyś mówiłem. Warto dwa razy upewnić się, czy na pewno polaryzacja jest dobrze tu podłączona. Yy, tutaj mamy żółty minus. No i za krótki troszkę ten kabelek. Niebieski, zielony na pewno jest do plusa. Tak, co my tu jeszcze możemy? Właśnie, wepniemy się z amperomierzem. Ciach. Czyli my tu będziemy wchodzić. O. Będziemy tu wchodzić z plusem, czyli powinno być wszystko ok. Dobra. W tej chwili przetwornica jest wyłączona. Spróbujemy włączyć napięcie. Ona się już wzbudzi oczywiście przy wyłączonym wyłączniku. Właściwie widzimy, jaka jest w tej chwili sytuacja. Przy wyłączonym wyłączniku nie wzbudza się napięcie wyjściowe, czyli tutaj będzie łatwo, będzie widać po tej lampce, czy ono będzie, czy nie będzie. W tej chwili poczekamy jeszcze chwilkę. Zawsze na początku pracuje wentylator chłodzący, on za chwilkę się uspokoi ze względu na niską temperaturę zewnętrzną. Tak jest. I w tej chwili mamy taką sytuację. Co my tu mamy? Mamy w tej chwili pracującą... Co my tu mamy? Mamy w tej chwili pracującą przetwornicę na biegu jałowym. Napięcie wyjściowe zero. Zresztą widać, że dioda tu nie świeci. Lampka tutaj nie świeci w przedłużaczu. Napięcie wyjściowe zero. W tej chwili spróbujemy odpiąć, odpiąć mu tego solara, znaczy symulację solara. Zobaczymy, co się stanie. On cały czas pracuje. W tej chwili jedynym źródłem zasilania jest właśnie ten zasilacz. Możemy sobie zrobić notatkę w takiej sytuacji, na ile, jak, jak wyglądają parametry i co my w tej chwili tutaj otrzymujemy.
Czyli mamy dwadzieścia, dwadzieścia cztery przecinek dziewięć wolta i zero przecinek trzy ampera. To jest przypadek, kiedy przetwornica jest niewzbudzona. Spróbujemy ją w tej chwili wzbudzić. Zobaczymy, co tam się stanie. Słychać ją, że się uruchamia, uruchamia. Jest napięcie wyjściowe dwieście trzydzieści woltów. Żaróweczka świeci. Jeszcze sprawdzimy naszą nieśmiertelną żarówką, czy na pewno te dwieście trzydzieści jest. Sprawdzi, tutaj podłączę jeszcze swoją starą lutownicę transformatorową, żeby troszeczkę więcej tego, troszeczkę więcej tego obciążenia zrobić. Bo ta żaróweczka w niej nie świeci, ale widać, że prąd pobierany rośnie. W związku z tym, że, przed, że lutownica jest ustawiona na siedemdziesiąt, na czterdzieści pięć watów. Spróbujemy dać jej troszkę więcej mocy. Zobaczymy, czy o, widać, że więcej tego prądu potrzebuje. Zresztą, o, zagrzała się. Dobrze, że się niczego tutaj nie dotknąłem. Co my w tej chwili mamy? Wyłączymy jeszcze raz te obciążenia, tak żeby, sytuacja, żeby sytuacja pomiarowa była następująca. Przetwornica w tej chwili pracuje na biegu jałowym. Jakie mamy dane? Zrobimy sobie notatkę. Czyli mamy dwadzieścia cztery przecinek dziewięć wolta i jeden przecinek jeden ampera. Te dane są dokładnie takie, jak były wykonane pomiary w warunkach polowych. Także tutaj nic się nie zmieniło. Nasz układ pomiarowy widać pracuje. Spróbujmy wyłączyć przetwornicę. Przy, element wykonawczy. Widać, że do zero przecinek trzy ampera spada obciążenie biegu jałowego. No cóż, spróbujmy to policzyć. To jest zero przecinek dwadzieścia cztery, siedem i pół wata, około siedem i pół wata mocy pobiera na biegu jałowym. Ze wzbudzoną przetwornicą, no to prawie jest jeden przecinek dwa, ale przyjmijmy, że tak, na dwóch amperomierzach mamy jeden, średnio jeden przecinek dwa, to mamy dwadzieścia cztery i cztery osiemdziesiąt, no dwadzieścia, prawie dwadzieścia dziewięć watów, tak z grubsza licząc, dwadzieścia dziewięć, właściwie dwadzieścia pięć i pięć, to prawie trzydzieści watów, trzydzieści watów w tym stanie pracy. No to jest całkiem sporo, szczególnie, że Rozładowywanie właśnie akumulatora prądem jeden amper jest dla niego bardzo, bardzo niebezpieczne. Akumulatora kwasowo-ołowiowego oczywiście, ponieważ one po prostu tego nie lubią, wpływa to bardzo negatywnie na ich stan życia. Jeśli przyjmiemy, że większość doby akumulatory są rozładowywane, a nie ładowywane, a nie ładowane, no to możemy przewidzieć, że taki akumulator długo nie pożyje. Chociaż spróbujemy zrobić wszystko, żeby wydłużyć to jego życie. Dobra, spróbuję, żeby już nie filozofować, nie przedłużać. Spróbuję teraz podłączyć tą hybrydę mojej konstrukcji. Rozłączymy zasilanie i przełączymy się na pomiar poboru mocy przez naszą kombinowaną stację zasilania awaryjnego, czy stację dostarczania energii w warunkach, kiedy... Sprawdźmy jeszcze raz polaryzację. Plus to plus. Czy tu jest na pewno tak? Złapmy jeden. Złapmy minus. Ta przetwornica jest na napięcie dwadzieścia cztery wolty, czyli mamy dokładnie taki sam system zasilający. Nie regulowałem napięcia celowo zasilającego. Spróbujemy to włączyć. Zobaczymy, co się stanie. Tak jest. Widać, że wzbudziła się, wzbudziła się ładowarka. W tej chwili wzbudziła się ładowarka. Co my tu mamy? Mamy podstawowe parametry naładowania akumulatora. Oczywiście nie jest to akumulator, tylko nasz zasilacz, który symuluje. Są parametry odłączenia, załączenia. No w tej chwili widać, że również jest podane w tych parametrach, w tej, w te, w te, ten element wskazuje, że napięcie na wyjściu jest podawane, ponieważ akurat ta ładowarka w zależności od ustawionych parametrów potrafi zadecydować, przy jakim poziomie rozładowania akumulatora odłączy odbiorniki. No zobaczymy w tej chwili, jaka, jaki jest pobór na biegu jałowym tego urządzenia. Zrobimy sobie od razu notatkę. I co my tu w tej chwili mamy? Widać, że przy tych poziomach prądów pobieranych są znaczne różnice. Tu mamy pięćdziesiąt trzy miliampery, tutaj czterdzieści. Zakładam, że ten amperomierz jest dokładniejszy, w związku z tym przyjmę tą wartość prądu, czyli mamy drugi przypadek. W tej chwili zasilana jest tylko ładowarka, to jest dwadzieścia cztery przecinek dziewięć oraz zero przecinek zero pięć ampera. To jest dwanaście, to jest około jeden, właściwie tu jest dwadzieścia, dwanaście i pół, czyli to jest około jeden przecinek dwadzieścia wata poboru przez ładowarkę solarną. W tej chwili nie wzbudzona jest jeszcze przetwornica. Widać, że to jest kolosalna różnica na biegu jałowym. Zobaczymy, co się stanie, jak wzbudzimy tą przetwornicę. Nie wiem, czy to w ogóle ruszy.
Coś ruszyło, widać, że kondensatorki się doładowały, przetwornica się wzbudziła. Co my w tej chwili mamy? No, zobaczymy przede wszystkim, czy, czy nasza przetwornica działa. Włączymy tutaj naszą żaróweczkę. Jest. Działa. Jeszcze włączę, włączę lutownicę, żeby troszeczkę większego obciążenia mu dać. Jest, udało się. To tak, włączymy diodkę. Widać, no, widać, że przy tych kabelkach i przy tym napięciu może się okazać, że troszeczkę za niskie to napięcie będzie dla tej przetwornicy i przy tych prądach. Ona tam sygnalizuje błąd, ale cały czas pracuje. Widać, że napięcie nie gaśnie. Dobra, w tej chwili wracamy do sedna sprawy. Wyłączę te odbiorniki i zobaczmy, co się dzieje w sytuacji, kiedy mamy yy, przetwornicę wzbudzoną, ale nie obciążoną. Napięcie niezmiennie dwadzieścia cztery przecinek dziewięć yy, i jaki prąd zero przecinek pięć. Na obu amperomierzach mniej więcej jest zbieżny, czyli pobór mocy około dwanaście i pół wata. Cóż, yy, różnica jest kolosalna. To jest ponad połowa poboru mocy yy, przy tym, przy tych samych warunkach pracy. Yy, takie prądy yy, pół ampera, jeśli byśmy mieli go pobierać rzeczywiście z, yy, z akumulatorów kwasowo-ołowiowych, oczywiście też są trochę przydużawe dla, dla, dla takiego akumulatora. Instalacja samochodowa to jest około dwieście pięćdziesiąt do trzystu miliamperów. Tam pracuje obsługa zamka centralnego, jakiegoś alarmu, różna, w nowoczesnych autach różna inna elektronika. W związku z tym te prądy nie są małe, natomiast no, jest to cały rząd, yy, cały rząd wielkości yy, mniej. Tutaj mamy jeszcze taką ciekawą sytuację, że jeśli napięcie spadnie poniżej, yy, poniżej zaprogramowanej wartości, ja mogę całkowicie odpiąć odbiory. Przetwornica nie dostaje w tej chwili napięcia, prąd spada. W tym przypadku na biegu jałowym, właściwie nie na biegu jałowym, tylko bez włączonej przetwornicy, już te spadki są bardzo, bardzo małe, już pobór mocy jest bardzo mały. Można by tutaj się skłaniać ku temu, że to rozwiązanie będzie lepsze, natomiast pamiętajmy o tym, że ta przetwornica jednak ma nieco mniejszą moc, chociaż dla biegu jałowego nie powinno mieć to wielkiego znaczenia. Myślę, że to rozwiązanie jest znacznie prostsze. To jest tutaj niewykluczone, że jest układ adaptacyjny, który sprawdza rzeczywiście, jak ten akumulator się zachowuje. Tutaj można programować różne tryby ładowania akumulatora. Jeszcze dokładnie się nie wgryzałem. Nie jest to temat tego pomiaru. Myślę, że tutaj są ciekawe wnioski, jeśli chodzi o prądożerność takiej właśnie instalacji.